Zapraszam na swój kanał na YouTube Kto pyta nie błądzi oraz na swój Instagram Niepokonana.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.
<laughs>
Cześć.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj znajdujemy się w restauracji Szczęście na Rynku w Tarnowie i dzisiaj moim gościem będzie Koleżka.
Siemanko.
Jesteśmy w sumie świeżo po koncercie Bitwy o Tarnów 3 i powiedz mi, jakie wrażenia?
Jak wrażenia po koncercie? No powiem ci, że takie mieszane uczucia mam, aczkolwiek jestem zdania, że wyszedł ten koncert nie najgorzej, ale kwestią takim, moim zdaniem dwójka wyszła dużo lepiej. Aczkolwiek ta trójka no, zostawia trochę do życzenia, aczkolwiek najgorzej nie było, więc uznaję za udany koncert.
A jakbyś miał porównać właśnie z poprzednimi bitwami?
Ale stricte bitwy, czy...
Bitwy.
Jeżeli chodzi o same bitwy, to można powiedzieć, że ta bitwa była najlepiej zorganizowana ze względu na to, że no, jakoś ta organizacja no, dobrze im poszła, no, nie było tam dużo przerw między tymi bitwami. Chłopaki też pokazali większy poziom niż ostatnim razem i no, moim zdaniem to była najlepsza bitwa, stricte jeżeli chodzi o bitwę o Tarnów.
Dobrze, w porządku. Też właśnie widziałam, że Hazar szykuje koncert we wrześniu. Wiesz już coś na ten temat?
Wiesz co? Coś tam wiem, ale za dużo zdradzić też nie mogę, ponieważ no to jeszcze nie jest tak dopięte nic za bardzo. Ja też nie wiem, czy będę w ogóle na tym koncercie, niestety, ale no zobaczymy, co to będzie jeszcze.
Okej, w porządku. Nagrywasz pod pseudonimem Koleżka, dlaczego?
Skąd się to wzięło? No, historia tej ksywki jest taka, że kiedy zaczynałem swoją przygodę z rapem, nie mogłem sobie wymyślić pseudonimu, a zawsze jak ktoś nieznajomy pytał o mnie na osiedlu chłopaków czy coś, zawsze się pytali o takiego wysokiego koleżkę i stąd się wzięła ta ksywka.
Okej, w porządku. Też właśnie Hazar wydał ostatnio płytę Lew i co sądzisz o tej płycie, ponieważ ty też jesteś właśnie na niej.
Co sądzę? No moim zdaniem jest to jeden z lepszych materiałów Hazara. Też 3 grosze swoje dołożyłem do tej płyty, na przykład jeżeli chodzi o okładkę, na jednym numerze mam swój feat. Co jeszcze mogę powiedzieć? No tam, jeżeli chodzi o produkcję, mix mastering, też trochę Hazarowi pomagałem nad tym. No trochę pracy poświęciliśmy nad tą płytą, no tak chyba ze 150 roboczo godzin spędziliśmy nad samymi materiałami, więc no moim zdaniem jest to bardzo udana płyta.
Okej. Też niedawno na YouTube pojawił się wasz wspólny kawałek z Hazarem Letnia Noc i jak ci się ogólnie z nim współpracuje?
Z Hazarem? Bardzo dobrze. Moim zdaniem są to z Hazarem współpracy to są czyste spontany. Na przykład ten kawałek powstał pijąc browarka gdzieś tam w lesie. No i wpadliśmy na pomysł. Napisaliśmy do naszego producenta Badgera, którego serdecznie pozdrawiam, że potrzebujemy bitu. Wpadliśmy, spotkaliśmy się z Badgerem. Na następny dzień był bit gotowy. Zaczęliśmy pisać teksty. Powstały dosłownie 15-20 minut. No i jest kawałek.
Wiem też, że masz swoich dużo niedokończonych kawałków i chciałam zapytać, kiedy się pojawią w sieci.
To jest dobre pytanie, ponieważ sam na razie nie znam odpowiedzi na to pytanie. Mogę powiedzieć, że prędzej czy później na pewno wyjdą, ale kiedy to będzie, to zostawiam już no, wam, no kiedy to wyjdzie, to wyjdzie, nie? Nie śpieszę się jakoś, żeby to wydawać, bo też nie chcę po prostu wydawać czegoś, co nie będzie skończone, a jakoś mi się nie śpieszy. Jeżeli ktoś jest chętny, to na pewno poczeka, a jak nie, no to sobie odpuści, nie?
Mhm, okej. W kawałku Letnia Noc rapujesz, że to, co tworzysz, to nie jest dla popularności, że rap to jest właśnie coś więcej niż fame, więc czym dla ciebie jest właśnie rap i ogólnie tworzenie rapu, tworzenie ogólnie?
Rap zawsze od początku był dla mnie tak jakby odskocznią od dnia codziennego. Była to tak jakby moja mała kraina, w której mogę sobie robić żywnie co chcę, co mi się podoba i nikt nigdy nie będzie tego negował. No może później już ktoś będzie miał jakieś ale, jakieś tam swoje dopowiedzenia do tego, ale w trakcie procesu twórczego nikt tak naprawdę nie może mi nic narzucić i wszystko, co powstaje w tych kawałkach, no, jest tworzone od zera przeze mnie i to właśnie mnie napędza.
Okej. Czy planujesz z kimś nagrać kawałek w najbliższym czasie?
Pewnie z Hazarem.
<laughs> Okej. A planujesz wydać płytę?
Tak, planuję wydać płytę. I planuję to zrobić, przynajmniej w planach jest to, żeby wyszła do końca tego roku, aczkolwiek nie mogę tego obiecać, no bo jeżeli chodzi o bity, to jeszcze, no jak na razie mam 6 kupionych bitów, a nie chcę wypuszczać epki, tylko chciałbym właśnie zrobić już pierwsze solo takie konkretne, żeby było przynajmniej z 16 numerów na nim. No i to jest kwestia właśnie czasu, żeby dobrać bity, dopisać teksty. Też nie chcę się śpieszyć z tym, bo nie chcę wydać takiego babola przysłowiowego. No i Jakoś jeszcze nie pali mi się do tego, żeby wydać tą płytę, ale tak jest w planach.
A czy ewentualnie gdybyś był na tym wrześniowym koncercie, to czy coś z twoich nowych kawałków, które nie będą jeszcze w sieci, pojawi się na tym koncercie?
Na pewno.
Okej, w porządku. Co cię motywuje do działania?
Co mnie motywuje do działania? Na pewno motywuje mnie moja kobieta. Motywuje mnie mój mały piesek Princeska, która jest no petardą, no to jest wulkan energii, którą wylewa na mnie. Tak samo motywuje mnie progres, który czuję, że po prostu z biegiem czasu po prostu cały czas zaliczam. Mimo że czasami zdarza mi się odłożyć rap na chwilę w kąt, zawsze do niego wracam, zawsze z nową energią i to mnie motywuje właśnie do pisania dalej, działania.
Tutaj kobieta koleżki siedzi tam i nam pomaga. <laughs> Okej. A gdyby właśnie jakaś osoba chciała nagrać z tobą kawałek, to na co zwróciłbyś u tej osoby uwagę?
Mhm.
Na charakter, na umiejętności, czy co by to było? Co by zwróciło twoją uwagę, żebyś ty zgodził się z tą osobą właśnie nagrać coś?
Przede wszystkim pierwsze, czym bym się kierował, to są wartości, jakie osoba niesie ze sobą. Na drugim miejscu byłyby umiejętności, bo nie oszukujmy się, nie nagrałby, znaczy nagrać by może nagrał, ale nie chciałbym nagrywać z osobą, która na przykład nie umiałaby składać poprawnie zdań, tworzyć rymów i tak dalej, no bo to by się mijało z celem, nie? Ale aczkolwiek na pierwszym miejscu zawsze są u mnie wartości, a ten skill i tak dalej to zawsze tak spycham na drugi plan, bo taka jest prawda, że człowiek się nie zmieni, a umiejętności można zdobyć.
Czy najpierw byś tą osobę musiał jakby poznać, czy w sumie byłoby ci to tak obojętne?
Wiesz co, miałem takie parę numerów, które nagrałem z osobami, których nawet nie widziałem na oczy, ale to tylko przez featuringi, na przykład z Hazarem. Aczkolwiek jeżeli miałbym sam na przykład na swojej płycie zaprosić kogoś na feat, nie wyobrażam sobie, żebym na przykład nie spędził z tą osobą chociaż chwili czasu na rozmowę.
Okej, w porządku. Co sądzisz o hejcie?
Co sądzę o hejcie? Hejt jest, zawsze był i zawsze będzie. I trzeba się do niego przyzwyczaić po prostu, no co ci mogę powiedzieć. Trzeba nauczyć się z nim żyć i patrzeć na to, że jeżeli coś ci wychodzi, to ludzie zaczynają tak jakby rzucać ci kłody pod nogi przysłowiowe, więc jeżeli jest hejt, to jest dobrze, bo idziesz do przodu.
No tak. A jakimi wartościami kierujesz się w życiu?
Po pierwsze lojalność, honor, no i duma. To są chyba takie trzy moje główne.
Okej. A jakie masz jeszcze inne pasje poza muzyką?
Poza muzyką uwielbiam gotować. Jest to taka moja główna z pasji. Aczkolwiek ostatnimi czasy trochę rzadziej do tego wracam, ponieważ częściej zacząłem jeść na mieście.
Ale tak, gotowanie jest taką główną z moich pasji. Jeszcze sporty walki, boks, boks tajski, to są moje pasje. Tak samo bardzo lubię rysować. Co jeszcze mogę powiedzieć? No, gry komputerowe też można nazwać to trochę pasją, bo też kurde pół życia spędziłem przed komputerem, nie ukrywając, więc też można to uznać za jakąś pasję.
No tak, a jak potrafisz rysować, to w sumie też jakbyś sobie chciał okładkę na płytę jakąś fajną zrobić, to teoretycznie też sobie możesz coś sam.
Tak.
<laughs> Okej. Co twoim zdaniem musi mieć w sobie osoba, która właśnie jakby zaczyna ten rap, przygodę z rapem, to co musi mieć takiego w sobie, żeby jakby też się przebić przez te inne osoby i ogólnie, żeby tak no, zacząć fajnie.
Po pierwsze, kurewską determinację i wiarę w siebie przede wszystkim. Poza tym, no, trochę szczęścia i trochę rozumu. Co jeszcze? No, na pewno nie można tracić wiary w siebie, trzeba dążyć do celu cały czas, mimo przeszkód, które los tam rzuca, te kłody pod nogi przysłowiowe. No trzeba iść cały czas do przodu, nie poddawać się i w końcu pyknie, albo nie, no, takie jest życie, nie?
Gdyby świat trwał tylko jeszcze jeden dzień, to jak byś chciał go spędzić?
Zacytowałbym teraz PZ-a, gdyby miało nie być jutra.
Okej. W porządku. Czy chciałbyś dodać coś jeszcze od siebie?
Co bym chciał dodać od siebie? Od siebie chciałbym dodać tyle, że dziękuję wam za spędzony czas oglądając moją buźkę piękną. Może zmarnowany, może nie. To już zostawię w waszej ocenie. No i chciałbym podziękować wszystkim za to, że jesteście, słuchacie mojej muzyki, moich wypocin. No i że wspieracie mnie na koncertach, za pozytywne komentarze na Facebooku, YouTubie. No i za wszystko. Dziękuję bardzo.
W porządku. Możesz mi zadać pytanie albo jakieś wyzwanie.
Wyzwanie, pytanie. Pytanie. Jeżeli chodzi o twoje właśnie prowadzenie kanału na YouTubie, wywiady i tak dalej, jaki byłby następny etap, który chciałabyś, tak jakby, na który chciałabyś wskoczyć?
No właśnie miałam w głowie taki plan, żeby właśnie przerzucić też swoje wywiady właśnie na przykład na Spotify. Ale już to się właśnie kilka dni temu stało, więc teraz na razie no nie wiem co. Myślę, żeby bardziej też właśnie rozwijać te wywiady, że twarzą w twarz, ale to też wiadomo musi być więcej chętnych. No i też muszę właśnie znaleźć na to czas. Jeszcze tak ogólnie nie myślałam, co jeszcze bym chciała w związku z tym zrobić. No, miałam kiedyś też właśnie na blogu wywiady, ale w sumie teraz głównie to robię właśnie na YouTube.
No to w sumie tyle. <laughs> Okej. Czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
Chciałbym pozdrowić całą swoją rodzinę, wszystkich moich bliskich, panią kamerzystkę, która stoi, w sumie to siedzi za aparatem.
Dzień dobry.
I chciałbym pozdrowić wszystkich moich słuchaczy, wszystkich moich fanów, jeżeli takowi są. No i w sumie to cały świat bym chciał pozdrowić.
<laughs> Okej, w porządku. Dziękuję Ci właśnie bardzo za poświęcony czas i że ogólnie też byłeś chętny nagrać wywiad na YouTube. No i życzę Ci jeszcze wielu sukcesów i mam nadzieję, że gdzieś tam jeszcze na koncertach będziemy się widzieć. Pewnie u nas.
Pewnie, że tak.
Okej.
To jest nieuniknione.
<laughs> Okej, to dzięki.
Dziękuję Ci bardzo.
A teraz mówię normalnie.
Nie.